Dzień dobry. Wczoraj występowała, wystartowała gra inwestycyjna organizowana przez I N G Bank Śląski. Po pierwszym dniu e, widzimy właśnie klasyfikację. E, dosłownie jedenastu użytkowników osiągnęło stopę zwrotu przekraczającą dziesięć procent. Jest to o tyle istotne, e, że należy pamiętać o bardzo atrakcyjnych nagrodach, których wartość przekracza pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nagrodach, które są przewidziane w całej grze, w całym konkursie, zarówno jeżeli chodzi o klasyfikacje tygodniowe, jak i klasyfikację ogólną. Dlatego też należy rywalizować od samego początku do samego końca, żeby zwiększyć swoje szanse na wygraną. Pierwsze miejsce po pierwszym dniu gry zajmuje użytkownik L M, który osiągnął podczas wczorajszej sesji stopę zwrotu na poziomie piętnastu i dziewięć dziesiątych procenta, czyli wartość jego portfela przekroczyła sto piętnaście tysięcy dziewięćset dwa złote i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Oczywiście mówimy tutaj o wirtualnych złotówkach. Jeżeli chodzi o użytkownika L M, możemy spojrzeć tutaj na jego transakcję poprzez wejście na jego profil. Widzimy, że użytkownik wykonał wczoraj ponad sześćdziesiąt transakcji, zatem bardzo, bardzo dużo tych transakcji w ciągu, w ciągu jednego dnia. Transakcje nieco mniejsze w krótszym okresie czasu przebiegały. Na ten bardzo wysoki zysk tak naprawdę nie składało się jedna, dwie, trzy transakcje, tylko było ich, tak jak powiedziałem Państwu, kilkadziesiąt. No i dziś możemy spojrzeć również na portfel. Tutaj pozostała w portfelu pozycja certyfikat Turbo Short na indeks amerykański S and P pięćset, dlatego też no, gracz zakładał, że najprawdopodobniej dzisiejsza sesja będzie przynajmniej na początku przebiegać pod znakiem spadków na amerykańskim indeksie S and P pięćset. Jeżeli chodzi o drugą pozycję w rankingu, tutaj Florian Szary sto dwanaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia dwa grosze to wartość portfela, obecna wartość portfela plus dwanaście i osiemdziesiąt siedem setnych procenta. Użytkownik nie zostawił sobie na dzisiejszy początek sesji żadnych pozycji w portfelu, natomiast wczoraj cały profit zawdzięcza kilkunastu tak naprawdę transakcjom, z czego tutaj na samej górze widzimy świetną, świetną transakcję, która była na parze walutowej euro-dolar, certyfikat Turbo Short, czyli również na spadku kursu pary walutowej najwięcej użytkownik zarobił. Patrzę na pozycję trzecią, tutaj pani Monika, jeżeli imię pod, pokrywa się z nazwą użytkownika, sto dwanaście tysięcy siedemset sześć złotych i osiemdziesiąt groszy, jeżeli chodzi o wirtualną walutę. No i tutaj pani Monika pozostawiła sobie na dziś pozycję Turbo Short na DAX. Zatem spadki DAX-a przewiduje pani Monika podczas dzisiejszej, dzisiejszej sesji. Przypominam, że walczymy o bardzo atrakcyjne nagrody. Jeżeli spojrzymy sobie tutaj do zakładki nagrody, widzimy nagrody główne, czyli w klasyfikacji generalnej zegarek, dron to miejsca, miejsce pierwsze, następnie różne inne bardzo atrakcyjne nagrody, świetne przedmioty, głównie tutaj elektronika. No i jak zjedziemy sobie nieco niżej w tym właśnie zestawieniu, mamy nagrody tygodniowe, nagrody do zdobycia w klasyfikacji po zakończonym tygodniu. Przypominam, że gra trwa przez dwa tygodnie, wystartowała wczoraj, potrwa do czwartego grudnia. Jakby godziny, w których funkcjonuje platforma, to godziny pokrywające się z godzinami otwarcia naszej polskiej giełdy papierów wartościowych, czyli dziewiąta rano do godziny szesnastej pięćdziesiąt każdego dnia. No i jeszcze taka informacja, jeżeli ktoś z Państwa nie założył jeszcze swojego konta, oczywiście jest na to czas, jeszcze w dalszym ciągu jest możliwość dogonienia czołówki. Certyfikaty Turbo umożliwiają inwestowanie z dźwignią, dlatego też przy zainwestowaniu nawet nieco mniejszej kwoty możemy osiągnąć wysoką stopę zwrotu. Należy pamiętać, że na certyfikaty Turbo możemy wydać maksymalnie pięćdziesiąt tysięcy złotych z naszego portfela. Mowa tutaj oczywiście o wirtualnych pieniądzach. No i jeżeli chcemy zacząć naszą przygodę, wystarczy wejść na stronę w w w kropka gra inwestycyjna kropka p l. Zakładamy konto w kilku prostych krokach, potwierdzamy adres e-mail i możemy zaczynać. Natomiast też należy pamiętać, że w celu dokonania pierwszych transakcji należy wykonać bardzo proste testy. Wejść, wystarczy wejść w zakładkę Akademia. Tutaj mamy cztery testy i testy dotyczą tematyki certyfikatów turbo, E T F-ów, zleceń limit, zleceń stop loss. Aby wykonać test, wystarczy kliknąć w wybraną zakładkę. Należy zapoznać się z materiałami zawartymi właśnie na wybranej stronie i klikamy przejść do testu na temat, w tym przypadku zlecenia z limitem. Na dziś to tyle. Słyszymy się ponownie jutro po godzinie ósmej trzydzieści, gdzie ponownie będziemy na żywo analizować zestawienie, ranking w grze inwestycyjnej organizowanej przez I N G Bank Śląski. Dziękuję i do usłyszenia.